Czołem kochani, szczęść wam Boże! Gdzie znajdziemy Ducha Świętego? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Pewnego razu Jan razem z rodzicami wybrał się do najbardziej wytwornej restauracji w mieście, w której można było zamówić wszystko, cokolwiek tylko człowiek zapragnął i zjeść najlepsze dania. I kiedy tak usiadła mama, kiedy usiadł tata, usiadł także młody Jan, Janek. Po chwili zjawiła się pani kelnerka, by zanotować, kto sobie co życzy. Janek przejrzał całe menu, ale nie potrafił sobie nic wybrać. W końcu zapytał się pani kelnerki, czy może znalazłaby się dla niego parówka, tak z bułką. Mama spojrzała na Janka, cała ze złością, mówiąc, że ma sobie wybrać tutaj, Janie, jesteśmy w tak dobrym miejscu, a ty będziesz tu parówki jadł, co ty sobie wyobrażasz, jak to będzie wyglądało, proszę się zachowywać. Pani kelnerka spojrzała jeszcze raz na Janka, notując: parówka. Drogi chłopcze, z keczupem czy z musztardą? Janek, nie dowierzając, spojrzał się i powiedział: z keczupem. Proszę, będzie jak sobie życzysz. Pani odeszła, a Janek spojrzał na mamę i powiedział: ta pani wierzy, że ja tutaj jestem. Dziś czytamy słowa Ewangelii według świętego Jana. Posłuchajcie. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Oto słowo Pańskie.
O kogo dla nas ma prosić Pan Jezus? Para... Kogo nam dać Bóg Ojciec? Parakleta? Co to w ogóle za wyraz? Paraklet. Niektórzy mogliby powiedzieć, że pierwszy raz coś takiego słyszą. Ale to słowo daje dużo do zrozumienia i podpowiedzi. Dlaczego? Paraklet w dawnych czasach oznaczała kogoś, kto stoi tuż obok. Czasem nazywano tak adwokatów, którzy są przy oskarżonym, by go bronić, by nie stała mu się niesłuszna krzywda. Chociażby. Pan Jezus słowem tym nazywa Ducha Świętego. To On jest dla nas obrońcą, naszym wspomożeniem, naszym adwokatem. Ktoś się spyta, przed kim? Przed oskarżeniami szatana. Pan Jezus obiecuje, że da nam Ducha Świętego, który będzie za nas mówił i nam podpowiadał, byśmy mogli bezpiecznie iść drogą zbawienia. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus obiecuje nam Parakleta, pocieszyciela i obrońcę Ducha Świętego. Ale bywa też tak, że to my musimy stać się takimi obrońcami i pocieszycielami wobec drugich ludzi. Jest taka historia, jak to zrobić. I to jest historia świętej królowej Jadwigi. W sumie to nawet i króla polskiego. Jadwiga niedługo po swoim ślubie z Władysławem Jagiełłą wybrała się w podróż poślubną. Ktoś was może się zdziwić, bo to nie były jakieś egzotyczne wczasy, ale podróż do Wielkopolski, by zakończyć tam trwające spory i domowe wojny. I pokazać, że kraj wchodzi w nowy czas, w lepszą erę. Jak opisywał to Jan Długosz w swojej kronice, królowa miała spotkać się z zwykłymi takimi chłopami, którzy skarżyli się na ucisk i wyzysk. Poinformowała o tym króla, który nakazał zaradzić im trudom, wypłacić szkody, zlitować się nad nimi. Kiedy tylko doniesiono, że król już się tą sprawą zajął, sama królowa miała powiedzieć do męża, że to bardzo dobrze, że tak zrobił. Ale któż tym ludziom łzy przywróci? Pełna współczucia i zrozumienia. Ona jedna wtedy była ich obrońcą.
Okej. Mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że przy Chrystusie otrzymamy od Boga Ojca Ducha Świętego, który jest parakletem, naszym pocieszycielem i obrońcą. Mam nadzieję, że teraz już mamy jedno wielkie K P W. Stąd też pytanie do Was. Może warto Wam się zastanowić i popatrzeć, czy ktoś jest obok Was, kto potrzebuje Waszego wsparcia, obrony, pocieszenia. Czy Ty nie mógłbyś albo nie mogłabyś być jak Duch Święty albo jak Królowa Jadwiga? Spróbujcie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Szczęść Wam Boże!